Mocno sprawdziliście cierpliwość kibiców Garbarni. Po ponad 4 miesiącach zwycięstwo przy Rydlówce i to nie z byle kim, bo z wiceliderem.
No, myślę, że należało nam się dzisiaj to zwycięstwo, ale też myślę, że w poprzednich meczach u siebie też należało nam się na pewno jakieś zwycięstwo, bo mieliśmy sytuację, tylko skuteczności brakowało. Ale no dzisiaj nasza determinacja i skuteczność była na odpowiednim poziomie, no i okazałe zwycięstwo.
Chojniczanka chciała grać piłką. Czy z takimi rywalami gra wam się lepiej, łatwiej?
Czy tak powiem szczerze na świeżo, że wydaje mi się, że my mieliśmy praktycznie głównie piłkę, może w drugiej połowie troszeczkę się cofnęliśmy, ale to było spowodowane wynikiem. Także czy nam się lepiej grało? Wydaje mi się, że my mając piłkę, to cieszyliśmy się tą grą, a oni biegali. Także nie patrzę, jak oni grali, tylko po prostu jak my posiadaliśmy piłkę.
Ty zanotowałeś trafienie na 3. Trzecią bramkę zdobyłeś. Jak opiszesz tę sytuację?
Szczerze to tak nie pamiętam do końca. Wiem, że jakoś mieliśmy akcję z lewej strony i pomyślałem, że się podłączę do akcji ofensywnej. Często tego nie robię, ale staram się w odpowiednich momentach to robić i jakaś przebitka, no i troszeczkę spokoju się przydało i uderzyłem z lewej nogi, także cieszę się, bo to moja pierwsza bramka w lidze na Rydlówce.
To zwycięstwo dzisiejsze pozwoliło zachować szansę na baraże do samego końca, więc walka będzie do ostatniego meczu.
No na pewno, my nie składamy broni. Młodzi zawodnicy dzisiaj pokazali, że warto na nich też stawiać. Bardziej starsi też są bardzo tutaj potrzebni i taka mieszanka widzę, że dzisiaj po prostu wypaliła, że tak powiem.